Siema, siema, witam ponownie. No i co? Myślę, że zaczniemy od razu. Będziemy kontynuować naszą przygodę jako major Diegtiarow. Ostatnio co zrobiliśmy? Z tego co pamiętam, no trochę mnie nie było przy tej grze. <laughs> Kilka dni. Ogarnęliśmy napad bandytów na Szewczenkę i chyba zatrzymaliśmy przerwaliśmy tą transakcję bandytów z najemnikami, prawda? W leśniczówce. Dobra, to myślę, że teraz sobie obskoczymy pogłębiarkę, na którą dostaliśmy zlecenie od barmana, przepraszam bardzo, od brodacza, ponieważ jest na niej jakiś taki dziwny artefakt, który się świeci z tego co wiemy. I myślę, że jeżeli zostanie jeszcze czasu trochę, to ogarniemy jeden z questów głównych, z głównej linii fabularnej. Dobra. Dobra, to zacznijmy, może pójdziemy do Kardana. Upijemy skurczybyka trochę. On zaraz w ogóle nam zacznie gadać właśnie o tych swoich przyjaciołach, o których wam mówiłem ostatnio.
Żeby ręce nie latały. Zapomniałeś czegoś?
Mam w ogóle nadzieję, że tym razem głos będzie troszeczkę, troszeczkę lepszy. Głos z gry był git, <laughs> tylko mojego głosu chyba w ogóle nie było słychać.
Za ciężką pracę.
Teraz staram się to zrobić jakby lepiej. No ale nie wiadomo. Rozumiecie. No i proszę bardzo, tutaj się dowiadujemy właśnie od niego. On coś tu zaczyna już głupoty gadać <laughs> pod wpływem alkoholu. Dowiadujemy się coś, że istnieje jacyś taki kawalarz i stog. Tyle na razie wiemy, ale możemy się go dopytać, o co chodziło. No i to jest to, co wam właśnie opowiadałem ostatnio. Że to byli jego kumple, Stok i kawalarz. No i pytamy się, co tu się działo. Pokłócili się. Możecie sobie, wiadomo, zatrzymać materiał i doczytać. No i tu mówimy Kardanowi właśnie, że jeżeli spotkamy jego kumpli, no to przekażemy te przeprosiny. Dobra, i tak, to już mamy z głowy i teraz upiliśmy go, więc możemy naprawić nasze rzeczy po dużo niższej cenie. Właśnie o to głównie chodzi, żeby to po prostu było po taniości wszystko. Ja nie będę ulepszać tych wszystkich rzeczy, bo zaraz i tak chyba będę mieć lepszą broń i kombinezon, więc nie warto. Która w ogóle jest godzina? Jest druga w nocy. To wiecie co, pójdziemy sobie spać. Przetestujemy tą mechanikę, bo czemu nie? Zajebista. Przetestujemy sobie sen. No i żeby po prostu było jaśniej, no. Dużo lepiej dla mnie, dużo lepiej dla was. O!
Natychmiast udajcie się do schronów.
Przy okazji emisja była przez chwilę. Ale chyba już nie ma. No i dobra, to sobie zaznaczymy, żeby po prostu na minimapie było nam wygodniej.
Zacznij gadać, koleś.
No i pyk. Jest szósta, więc nie wiem, czy już... Bo to jest takie zawsze fajne, jak właśnie z samego rana stalkerzy stąd wychodzą. Ale jak widać chyba jeszcze jest za wcześnie, czyli chyba o 7 wychodzą. No wiadomo, tak są zaprogramowani. Zrozumiałe to jest. <clears throat> Oho, coś tu jest. Giń, skurwysynu. Tym razem już mnie nie zaskoczysz, nie to co <laughs> w ostatnim odcinku, co było się ciemno i w ogóle to wkurwiające było po całości. Dobra, tu sobie przeskoczymy. Skoczymy sobie przez tę wodę. Czemu ja tak szybko tracę tę energię? Jestem strasznie przyzwyczajony do... Zapomniałem, że po prostu tak normalny człowiek tak działa, że tak mu energia się zużywa, bo wytrzymałość, bo jakby grałem sobie ostatnio, mówię, tak jak mówiłem, w Cień Czarnobyla i tam jeżeli wiecie lub nie, no artefakty można znaleźć dosłownie na każdym kroku. I sobie zapiszę gierkę. No i to po prostu zrobiłem sobie takiego builda pod totalnie wytrzymałość i mogłem zapierdalać przez całą lokację bez w ogóle bez stawania w miejscu. No i tu właśnie jesteśmy przy takim kutrze rybackim, no po prostu przy stateczku, gdzie jest od chuja tych anomalii przestrzennych takich, które no są bardzo, bardzo niemiłe. Tu chyba artefakt w ogóle jest. Nie wiem, czy mi się opłaca go... Będzie go... A zapiszę sobie giereczkę i... Kurwa, tu jest anomalia przestrzenna. Bo tu nie ma jej. Ja może on tutaj do nas... Pierdzielam stąd. O, jakiś kolejny jest. A, no wiadomo. Wykrywa właśnie ten dziwny blask taki. Ten nasz detektor, ponieważ no tym dziwnym blaskiem jest nic innego jak... A, zobaczycie zresztą. O. Proszę bardzo. Ta dziwna kierownica, czy jak to cholerstwo można nazwać. Wiecie co, ja sobie... Co? To nie schodzi? No, dlatego pewnie, że tu wszędzie jest... No, radioaktywnie tu jest. Dobra. F5. Sejwujemy, ponieważ... No właśnie, przyszedł do nas taki gość, który nazywa się Płotka. Ale koniem nie jest. <laughs> A to takie nawiązanie do Wiedźmina, wiadomo. <clears throat> No i skurczybyk tutaj, prawda, mówi nam o, że potrzebuje tego artefaktu, lekarstwa, coś tam, hajs. No powiem tak. Jest stalkerem i ogólnie lubię stalkerów, no ale to jest tak jak z normalnymi ludźmi. Czasami zdarza się skurwysyn i no on jest takim chujem właśnie, któremu jak damy ten artefakt, to już zapomniałem, czy rzuci się na nas, czy po prostu odejdzie, ale chyba go weźmie i po prostu odejdzie i nic nie dostaniemy w zamian. Znaczy w sensie, no po prostu damy mu go, więc jakby okej. Wtedy jakby brodacz nam nie zaliczy misji, a od niego też hajsu nie dostaniemy. Ale jak coś, on właśnie kłamie. No. Ten płotka, potem się dowiemy od brodacza właśnie, że on ściemniał, że to jest taki chuj. <clears throat> Z tego co pamiętam, <laughs> nie wiem, ale nie chcę mi się tego sprawdzać, po prostu mówiłem mu, że mam taki artefakt, ale sam go potrzebuję. <clears throat> No i mówimy, że w zonie
Чеши, чеши. Еще отольется тебе за такое с товарищем
W tej chwili na pewno nie zapomnisz.
każdy musi się troszczyć o siebie.
обращение.
Jest coś takiego, że... Czekajcie, ja sobie zapiszę tutaj, bo mogę zginąć.
Daj sobie siana i odłóż broń.
Ale jest coś takiego, że właśnie tu widzicie na minimapie mamy trójkę. Trójkę, ale ona nie jest w sensie, my nie widzimy tutaj nikogo poza właśnie tym gościem płotką. Jestem ciekaw, czy... O, no właśnie. Oni po prostu jakby... Gra ich jeszcze nie pokazała, bo o to chodzi. Chodzi o to, że jak dojdziemy gdzieś mniej więcej tutaj, to oni nagle, ta trójka tych stalkerów się na nas po prostu rzuci. I zrobi nam. No niemiło, niemiło z nami postąpi. Dlatego ja od razu strzelę <laughs> do jednego z nich. I teraz chyba powinni... Tu jeden jest po prawej i jeden jest w tamtym domku. Żeby już widziałem, więc wychyl się. Ja nienawidzę tego miejsca, bo nie lubię ogólnie <laughs> dostawać obrażeń. Szczególnie na tym poziomie. Mogę przez to kurwa przeskoczyć? Szczególnie na tym poziomie trudności. No tutaj jest gościu, który... No ja się o tym mówię, kurwa. <laughs> Sami zobaczyliście. <clears throat> Kurwiłem się tylko niepotrzebnie.
Już po tobie, lechociąg.
O, widzicie? Tutaj w ogóle słyszeliście. Był taki ten tekst już po tobie lechociągu, ponieważ jest to... No jakby... O, dobra, leżą. Jest to z góry po prostu zaprogramowane, że oni się na nas rzucają i tyle. Co ten gościu tu miał? To biorę od niego, rozładowujemy i idziemy dalej. Ty coś tu miałeś? Coś fajnego? No, to się sprzeda, to się sprzeda, to się sprzeda, wszystko. Amunicja się sprzeda. No i gites. I jeszcze do ciebie idziemy.
Przykro mi, no ale niestety, no. Stanęliście po złej stronie barykady. Oho, to ja sobie wyciągnę strzelbunię. Dobra, chyba gites? Nie, strzelba to jest podstawa, bo te bolszewiki, te mutanty są strasznie zjebane w tej grze. Znaczy no, to myślę, że tak była się zona wyglądała, że te mutanty to nie byłyby jakieś takie zwyczajne pieski, które sobie chodzą albo cokolwiek. <laughs> Tylko no faktycznie gówna, które wkurwiają. Dobra. Ja odhaczę sobie tą misję już u brodacza. Mam kurde wrażenie, że mi za szybko tak po prostu ta wytrzymałość schodzi. Nie wiem, czy to... Mam niby powyżej 40 i chyba tak działa właśnie w Stalkerze. W Zewie Prypeci, że jakby jest ten pułap powyżej 40, to tracisz szybciej wytrzymałość, jak jest powyżej 50, to w ogóle pobiegniesz metr i umierasz.
No cześć, zamieniam się w słuch.
Nie, nieważne. Dobra.
Witam.
Odhaczamy. Dziwny artefakt. Moja zapłata. Dostajemy jakiś tutaj tam schowek, nieważne. Lecimy do gościa, do lekarza naszego, żeby mi wyleczył z tego radioaktywnego.
Zacznij gadać, to
Pyk. I wszystkie te efekty po prostu usunął.
Tak, oczywiście, do widzenia.
Dobra, i myślę, że jeszcze skoczymy sobie do któregoś z helikopterów. Moim ulubionym osobiście jest o ten tutaj. Tylko to jest, jak się przyjrzycie, to jest taki widać znaczące wzniesienie. Znaczy, tu widać wzniesienie. Ogólnie chodzi o to, że to jest bardzo, bardzo, bardzo... No po prostu nie mogę wejść na to wzniesienie tak po prostu z buta, bez udania się do odpowiedniej osoby, o której powiedział nam ten stalker na samym początku giereczki, do tak zwanego Noego. No, imię się kojarzy prawdopodobnie właśnie z Arką Noego i dlatego dokładnie coś tego typu zostało zaimplementowane do tej giereczki. Zobaczycie. Ja jestem mega, mega fanem tego rozwiązania twórców, że <clears throat> no nawiązali do Biblii, okej. To będą z nim potem jeszcze fajniejsze, fajniejsze rzeczy. No i to jest Arka Noego właśnie. Po prostu. Po prostu mamy Po prostu mamy miejsce, które nazywa się Arką Noego. No i wiadomo, już tu mamy jedną osobę. I dobra, ja tu sobie giereczkę zapiszę. Jest taki case z nim. Proszę tutaj, że te drzwi trzeba otwierać z boku. <laughs> Bo on strzela przez nie. No i teraz musimy się z nim zapoznać. Noe, rozmawiaj. Kim jestem? No jestem stalkerem zwykłym, prawda? Wiem coś o zwykłych o tych helikopterach. No i on nam mówi, że właśnie jeden jest na tym płaskowyżu, właśnie tego słowa szukałem. I tu mówi, że tam, że zaprowadzi nas tam, żeby postrzelamy sobie do snorków, ale to innym razem, ponieważ o, tutaj przy okazji z nim załatwię inny dialog. Tutaj się, prawda, dowiemy, że właśnie to jest arka, która ma nas skryć przed hordą psów, tego co pamiętam. A po prostu przed mutantami. Właśnie tu będzie, tu się pytamy o falę mutantów, która zmiażdży ludzi i wyprze ich z zony. Wszyscy go mają za szaleńca. I tu się pytamy o psa, ponieważ zaraz wam pokażę, ma po prostu niby psa, swojego, którego udomowił, no uzwierzęcił. <laughs> Lezi? Lassie się nazywa Lezi? Nie wiem. <clears throat> Dobra. No i pyk, pyk, pyk. On nas prowadzi na taką ścieżkę na płaskowyż, która znajduje się na... Zobaczycie zaraz. <clears throat> Na spalonym gospodarstwie, które jest bardzo, bardzo blisko Skadowska. To chyba w tle zaraz to zobaczymy Skadowsk. Tak, widać tam Skadowsk w tle. No a to jeszcze wrócimy do tej lokalizacji. Spokojnie. No i on, widzicie, mieliśmy jakby... Dlatego jest taki widok z góry, żeby zobaczyć jego ścieżkę, którą on idzie. Szczerze wam powiem, że w sumie teraz się skupiłem na tym Skadowsku i jakby nigdy nie pamiętam do końca tej ścieżki, ale motyw jest taki, że po prostu przebiegamy przez taką trasę, omijając te anomalie i skaczemy właśnie tu. Przestrzeń i pyk, znajdujemy się na płaskowyżu.
Ładny skok. Wpadnij do mnie kiedyś.
Dobra, jesteśmy, tu jest anomalia kocioł? Tak się nazywa? Cyrk, nie, tu jest cyrk. Okej, kocioł jest chyba w ogóle nie w tej lokalizacji, bo mi się coś popierdoliło. Dobra, nieważne. No to też wrócimy spokojnie, spokojnie. <clears throat> No i znajdujemy się na płaskowyżu. On coś gadał o snorkach. Jeżeli jeszcze nie wiecie, czym są snorki, to No to zaraz się dowiemy, czym są snorki. Zaraz się dowiemy. No i w ogóle jak już ogarnę ten helikopter, to wam pokażę, czemu tu się nie dało dostać. No ale sami widzicie. To jest taki, kurwa, praktycznie pionowy 90 stopni. Pagórek, górka, kurde. No nie, uwierzcie, serio, nie da się z żadnej strony wejść. Przynajmniej ja nic o takim czymś nie wiem. A dobra, to jest od razu w ten helikopter, ale ja nie chcę do niego teraz iść. Zapiszemy giereczkę, ponieważ tutaj jest wyjście do tej jaskini. O właśnie, no. Wchodzimy, kurwa, prosto w paszczę lwa. No to są snorkowe. Oj, na minimapie już mamy taką szarą, pojawiają się szare kropeczki, czyli to są ciała. Zaraz dowiemy się, czyje to są ciała. No ale możemy się domyślić, że coś ich tutaj zajebało. A tym czymś właśnie jest nic innego jak snorki, których już słyszymy. Skurwysyn, nienawidzę snorków. Nigdy, nigdy dobrze nie... Okej. Dobra. Prawie mnie zajebał. Nieźle. Dobra, F5, zapisujemy stan gry, bo chyba tu już się nikt nie A, no jeszcze jeden. <laughs> Dobra, tu sobie wskoczę. Łeb go skurwysyna, dobra. No i pyk. Znajdujemy wojskowych. Ponieważ, no, tak jak się dowiedzieliśmy z samego prologu, no jesteśmy jakby wojskowym po prostu. Tylko nie możemy się tym za bardzo chwalić, bo nienawidzą tutaj wojskowych. Nawet najemnicy. Znaczy wiadomo, najemnicy jak najemnicy. Jeżeli ktoś im zapłaci, to zaczną się napierdalać z każdym. Ech, więc najemnicy tak samo są nienawidzeni przez wszystkich, ale wojskowi, oj, wojskowi, no bo rozumiecie, przychodzą tutaj stalkerzy nielegalnie do zony, wchodzą w grupki dziksów no i przychodzi takie wojsko i do nich normalnie napierdala, strzela do nich. To w sumie jest widoczne w pierwszych dwóch częściach, no bo tutaj sami jesteśmy wojskowym, więc jakby do nas nie będą napierdalać, a poza tym jedyny wojskowy, jakich poznamy, znaczy pierwszy będzie w Jantarze, chyba tak się nazywa ta lokalizacja. Jezus, Jupiter. Jantar jest w cieniu Czarnobyla chyba. I w Zewie, i w tym, i w czystym niebie. No to tutaj spotkamy jednego wojskowego, a reszta tak naprawdę jest w Prypeci, do której musimy się udać. Ale to jeszcze o tym nie wiemy. No i dobra, badamy helikopter. Jeszcze taka scenka teraz będzie? Może śmieszna, po prostu taka scenka.
Так, данные с бортового.
Informacje z komputera pokładowego.
Ага. У ската-3 отказали оба двигателя.
A więc ogończy 3 nawaliły oba silniki.
Так, что тут у нас еще?
Co jeszcze? Mapa z potencjalnymi punktami ewakuacyjnymi.
Карта и на ней отметки предположительных точек эвакуации.
Punkty B2, B28 i B205.
Б2, Б28, Б205.
Ciekawe.
Интересно.
No i właśnie. Ten oto <clears throat> helikopter powiedział nam o punktach ewakuacyjnych, czyli po prostu, no rozumiecie, wojsko się tam zbierałoby, ci wojskowi i <clears throat> stamtąd mieli zostać ewakuowani. No, ale jak się dowiemy, nie wszystko pójdzie po ich myśli. I tu nam się pojawiły te miejsca ewakuacji. Tu jest jedno. Tu jest drugie miejsce ewakuacji. Chyba jeszcze jedno tu by było? Tak, i miejscem ewakuacji jeszcze jednym jest po prostu Skadowsk, z tego co pamiętam. Dobra, no i tu spadliśmy z tego płaskowyżu, no rozumiecie, jakby no tu się nie da wejść. Nawet na jakichś modach, w sensie, które wytrzymałość dają na nieskończoną i ulepszony speed. Chociaż takich w sumie nie widziałem na Zewie Prypeci. Ale takie były bardzo popularne we wcześniejszych wersjach. Tutaj mamy... Jak się to nazywa? To są wodociągi? Nie, to jest utylizacja odpadów. Zakład utylizacji odpadów. Jest to duże, duże miejsce, przy którym jest fajna strzelanina. Bo są tutaj właśnie najemnicy. I zaraz oni nam coś powiedzą.
Zawróć, to nie miejsce dla ciebie.
No i pyk. Zawracamy.
Stalkerze, uciekaj stąd, póki masz nogi.
Zawracamy, ja to sobie zapiszę i zakończę ten odcinek, ponieważ to będzie, rozumiecie, taki teaser przed trzecim odcinkiem, żebyście czekali na niego. O, uwierzcie mi, jest na co, bo jest tu... No jest ich tutaj co najmniej z 7 chyba, 8 nawet najemników. Na zewnątrz jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześciu. W środku chyba jeszcze dwóch. I w dodatku tu są jeszcze tacy opancerzeni w egzoszkielety. O, tu mamy u góry dwóch. Egzoszkielet opancerzonych. No także będzie niezła napierdalanka. Albo nawet jeżeli jest to ich tylko 6, to wciąż, wciąż, wciąż będzie ciężko. Ale to, jak już powiedziałem, w następnym odcineczku. Także trzymajcie się. Papatki.